Z Maciejem Powałą-Niedźwieckim. Trenerze, co trener może powiedzieć na temat dzisiejszej gali, wyników głosowania, bo już bardziej się pytam jako do trenera, tak zwanego eksperta, no byłego szefa i zaraz do tego wrócimy, ale na razie proszę o odpowiedź.
No przede wszystkim bardzo się cieszę, że, że to, ta gala jest tak wspaniale zorganizowana. Myślę, że polskie rugby sobie na to zasłużyło. Yy, ogromne są uznania dla organizatorów. Yy, wychodzimy no, z dołka, jeśli chcemy być dyscypliną niszową, chcemy być dyscypliną, to się liczy, to musimy takie przedsięwzięcia podejmować i to, co organizatorzy to zrobili dzisiaj, jest wspaniałe, fantastyczne i, i tak jak powiedziałem na początku, nasze rugby sobie na to zasłużyło. Wyniki, no wyniki myślę, że są sprawiedliwe, wyniki są fajne. Ja się bardzo cieszę z uhonorowania trenera Edwarda Chodury, którego świetnie znałem osobiście jako, jako sędzia, jako, jako trener, jako kolega, którego wyniki cenię i szanuję do dzisiaj i myślę, że to, co on zrobił dla polskiego rugby, jest fantastyczne i, i uhonorowanie dziś, dzisiaj jego, przekazanie tej, tego huzara Sylwkowi jest wspaniałym, wspaniałym gestem polskiego środowiska dla człowieka bardzo oddanego i bardzo, który wniósł wiele, wiele dla polskiego rugby i z tego się chyba trzeba cieszyć. I myślę, że organizatorzy tegorocznego, tegorocznych huzarów wyznaczyli pewien poziom, poniżej którego nie można zejść, jeśli my jako polskie rugby chcemy się liczyć.
Jasne, no tu popieramy absolutnie, bo uważamy, że dla pana Edwarda ten tytuł się należał, no to w ogóle no, nie ulegało, no z racji tego, że Sylwek Chodura był jednym ze współzałożycieli Rugby Barbarians Polska, no pewnie nie, no nie wypadało, żeby od razu rzucać tę kandydaturę, ale fajnie, że ten moment nastąpił i pan Edward dostąpił tego zaszczytu, także miło to sobie wiem.
Ja myślę, że to akurat no, zasługi Sywka i Jarka nie miały chyba najmniejszego znaczenia, mam nadzieję. I, i ja, rozum, ja, rozum, ja rozumiem, że połączenia jest fantastyczne, wspaniałe, natomiast y, ja ciągle oddaję hołd Edkowi, bo tak mogę powiedzieć, bo byliśmy na ty i świetnie się znaliśmy, hołd Edkowi za to, co zrobił, za, za to, co zrobił dla polskiego rugby i to jest dla mnie wspaniałe i z tego huzara cieszę się najbardziej.
Ale nie, chodzi mi w kontekście, że takich fajnych synów wy...
A wszystkie pozostałe są fajne, sympatyczne i miłe.
Jasne. Yy, Macieju, bo tak się zwrócę, bo jesteśmy na, na ty, no właśnie pierwszy mój wywiad z tobą już nie, nie z szefem szkolenia. Jak, <laughs> jak po tylu latach czuje się Maciej Powała-Niedźwiecki już nie jako szef szkolenia? Od, y, spokojniejszy?
Powiem tak, przede wszystkim na razie się nie mogę przyzwyczaić, że mam tak dużo czasu. <laughs> To znaczy nie mam problemu z zagospodarowaniem tego czasu, ale mam go nareszcie dużo.
Aha.
To po pierwsze. Po drugie, mam dwadzieścia pięć lat pracy w Polskim Związku, bo pierwszego stycznia osiemdziesiątego dziewiątego roku objąłem reprezentację Polskich Juniorów i z przerwami, a właściwie bez przerw pracowałem do pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego.
I myślę, że no jest to dwadzieścia pięć lat. Natomiast jak się czuję? Czuję się dobrze, <laughs> czuję się dobrze. Myślę, że rugby oddaję ja ze swojego punktu widzenia w dobrym miejscu. Wiele fajnych programów jest rozpoczętych, wiele wyzwań przed moim następcą i przed Polskim Związkiem. Poza tym myślę, że rugby nasze no, doszło do takiego pułapu rozwinięcia dyscypliny, że należy coraz więcej inwestować w nią. Także w postaci pracy człowieka. Kierownik szkolenia powinien być na, na stałym etacie od ósmej do szesnastej w biurze. Człowiek, który przecież musimy, nie możemy zapomnieć, że jesteśmy dyscypliną olimpijską. Mamy dwie kadry olimpijskie, mamy kadry reprezentacji Polski seniorów, kobiet, mężczyzn, siódemek, piętnastek, mamy reprezentację Polski dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście. To jest przeogromna praca. Mamy cały zakres zadań szkoleniowych, publikacji. Yy, powiem złośliwie, na dwadzieścia książek szesnaście jest moich, et cetera, et cetera. Yy, trzeba ludzi, trzeba człowieka, trzeba pieniędzy, yy, bo musimy to zrobić. Moja motywacja, proszę się nie pytać o motywację, myślę, że dwadzieścia pięć lat jest ostateczną, wystarczającą odpowiedzią, dlaczego już nie chcę pełnić funkcji Polskim Związku Rugby. Jestem prezesem Lubelskiego Okręgowego Związku Rugby. Zrobię wszystko, żeby ten okręg był w dalszym ciągu, bo go uważam za przodujący w polskim rugby, żeby dalej był przodujący, żeby korzyści dla z działalności Lubelskiego Okręgowego Związku Rugby płynęły dla Budowlanych Lublin, płynęły dla lubelskiego rugby i dla polskiego rugby.
Jasne. A czego życzysz swojemu, swojemu następcy?
Następcy.
Tak, dokładnie.
Zastępcy. Najpierw, żeby poznał zakres obowiązków, bo chyba sobie nie zdaje sprawy z tego, jaki ciężki, jakie ciężkie wyzwanie go czeka. Potem, żeby, żeby nabrał na tyle świadomości, że, żeby wytrwał w swoich poglądach, w swoich postanowieniach, bo one nie będą popularne. Jeśli chce coś znaczyć, jeśli chce przekazać swoją ideę, swoją myśl szkoleniową, swoją myśl organizacyjną, tak jak ja chciałem, bo dla mnie zawsze sport juniorski, młodzieżowy był najważniejszy i tego mi nikt nie zaprzeczy, tego mi nikt nie zabierze, że walczyłem o dzieci, walczyłem o juniorów. Może nie do końca był problem, było, było porozumienie z seniorami, bo zostawiałem trenerów kadry, natomiast i dla mnie najważniejsza była podstawa piramidy. Jeśli wytrwa w swoim pomyśle, ja nie wiem jakim, ja, ja ani nie krytykuję, ani nie popieram, ani mu nie podpowiadam. Jeśli będzie miał filozofię rozwoju polskiego rugby i będzie się wdrożyć, to musi w niej wytrwać. Przeciwników będzie miał co niemiara, bo wiem z własnym doświadczeniem dwudziestoparoletnim, że przeciwników jest zawsze, ale temu się też nie ma co dziwić, a nawet się trzeba cieszyć, że, że przeciwnik do tego dobrym słowa rozumieniu jest kimś, kto motywuje, kimś, kto zmusza do zastanowienia, czy moja ścieżka jest właściwa.
Życzę powodzenia, jest to mój wychowanek, jest to mój zawodnik, który do mnie trafił w wieku lat szesnastu na swój pierwszy trening w życiu w rugby.
No, chciałem to powiedzieć właśnie, ale...
Andrzej jest moim wychowankiem od podstaw, od juniora, przez reprezentację Polski.
To może twoja szkoła, Andrzej, Macieju?
W pewnym sensie na pewno tak, w pewnym sensie na pewno tak i ja z Andrzejem mam świetny kontakt, jeśli będzie chciał ze mną rozmawiać, nigdy tej, tej rozmowy nie odmówię. Nie ukrywam, że no, chcę się wycofać, chcę się wycofać z polskiego rugby rozumianego na bazie Polskiego Związku Rugby. Chcę się wycofać, chcę zniknąć, chcę odpocząć, a moje lubelskie rugby jest moją pasją i jemu się nie poddam.
Zresztą y, nikt o zdrowych zmysłach nie uwierzy, że Maciej Powała-Niedźwiecki się wycofa z polskiego rugby. Myślę, że jest to chwilowy jakiś y, taki no, odpoczynek y, wybitnego tre trenera i zawo zawodnika. Także czekamy, Macieju, na powrót, być może w innej roli. Dziękujemy jeszcze raz, a porozmawiamy dłużej, bo dzisiaj gala, wiadomo, także kłaniamy się.
Nie widzę możliwości powrotu. Jasne. Dzięki piękne. Dzięki za miłe słowa na koniec.